Witajcie widzowie YouTube'a w moim kolejnym filmie. W tym filmiku pokażę wam, co kupiłem na Allegro. Na Allegro. Kupiłem sobie magnesy neodymowe. Takie, o, taki batonik. Przyszedł, przyszła taka kostka tych magnesików i one są mega mocne. Magnes neodymowy, neodymowy jest bardzo mocny. Ja widziałem w, na filmach na YouTubie takie konstrukcje, silniki Free Energy. Free Energy. Ja będę robił taki silnik Free Energy. Jeżeli mi się uda zrobić taki Free Energy Perpetuum Mobile, mobile, to ja wam pokażę ten y, Perpetuum Mobile. Y, będę miał prąd za darmo, nie będę musiał płacić więcej. O. Ładne magnesiki, można je użyć do zabawienia się w, co, w różne zabawy i gry. Na przykład przepychanie pod mm, stołem. Takie magnesy są bardzo mo- y, mocne. Y, są specjalne kopalnie neodymu, gdzieś tam, gdzie murzyni kopią. I oni dostają grosze za taki magnesik, a ja za taki jeden magnesik, o, bo to jest jeden magnesik, to, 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 to dwadzieścia groszy musiałem zapłacić i to i tak tanio na Allegro. Szybko mi przyszło i będę kombinował teraz silnik. Mam nadzieję, że mi się uda zrobić i będzie wszystko fajnie i pięknie i będzie cudownie. I będzie wszystko cudownie. I będzie prąd za darmo i, i, i ten. I będę ładował sobie telefon tym prądem za darmo. Będę sobie radyjko podłączę sobie tym prądem za darmo. Dużo rzeczy zrobię. A teraz przetestujemy, jak ciągnie ten, ten, ten magnes. O! Do auta się przylepił magnes bezproblemowo. Jak widzicie. Ale problemowo tego odczepić jest. Zobaczymy, czy przylepi się z nadklamką. O, to oznacza, że w tym miejscu, ale słabo. Nie, dobra, trzyma się. O, jak widzicie, się to prostuje, bo to idzie wzdłuż pola północ-południe. Cześć! No. I to by było chyba tyle o tych magnesach. Eee, będę kończył ten filmik. Zapraszam na Was na inne moje filmiki na kanale zatytułowanym Życie jest piękne. Zapraszam również do subskrypcji tegoże kanału i, i tyle. Siemano, trzymajcie się, róbcie free energy.